Czy kiedykolwiek patrzyłeś na swojego kota, gdy spokojnie przytulał się do twoich kolan i czułeś, że więź między wami jest czymś głębszym, niemal macierzyńskim? Często zastanawiamy się, co naprawdę dzieje się w tajemniczych małych umysłach naszych kotów. Czy widzą w nas tylko dostawców jedzenia i uczucia, czy też relacja jest czymś o wiele więcej? Prawda jest taka, że wiele z ich zachowań jest bezpośrednim odzwierciedleniem więzi, jaką miały ze swoją matką. W tym filmie ujawnimy 10 ekscytujących i nieomylnych oznak, że dla twojego kota nie jesteś tylko właścicielem, ale raczej jego prawdziwą postacią macierzyńską. Zostań do końca, aby dowiedzieć się, czy jesteś oficjalną matką kota i zrozumieć głębię tej miłości. Numer 1. Znak. Pieszczotliwe ugniatanie lub ugniatanie chleba. To prawdopodobnie jeden z najbardziej znanych i wzruszających znaków, jakie może zademonstrować kot. Kiedy twój kot wspina się na twoje kolana, brzuch lub miękki koc i zaczyna rytmicznie popychać łapy tam i z powrotem, jakby ugniatał chleb, powraca do jednego z najbezpieczniejszych i najszczęśliwszych momentów w swoim życiu. To zachowanie jest czysto instynktowne i sięga jego wczesnych dni jako kociaka. Kocięta ugniatają brzuch matki, aby pobudzić przepływ mleka, a ten akt jest głęboko związany z odżywianiem, komfortem i absolutnym bezpieczeństwem. Robiąc to tobie, nie tylko pokazuje, że czuje się komfortowo i zrelaksowany. Podnosi cię do rangi matki, źródła wszelkiego dobrego samopoczucia i bezpieczeństwa w jego świecie. To cicha deklaracja, że w twojej obecności czuje się tak samo chroniony i kochany, jak czuł się ze swoją biologiczną matką. To rytuał, który umacnia więź między wami, przekształcając prosty instynktowny gest w potężny dowód miłości i zaufania. To zachowanie jest podstawą macierzyńskiego związku, więzi, która wykracza poza gatunek i pokazuje, że w sercu twojego kota zajmujesz święte i niezastąpione miejsce, miejsce matki. Zwrócenie uwagi na ten gest to zrozumienie najczystszego języka kociego uczucia, komunikacji, która rozdaje słowa i wyraża się w najczulszych czynach. Czy twój kot zwykle robi chleb na tobie? Powiedz mi tutaj w komentarzach, kiedy robi to najczęściej. Numer 2. Zachowanie. Twój czworonożny cień. Czy twój kot wydaje się mieć radar, który wie, gdzie jesteś każdej sekundy dnia? Czy podąża za tobą z sypialni do salonu, z salonu do kuchni, a nawet cierpliwie czeka za drzwiami łazienki? To zachowanie cienia nie jest tylko ciekawością lub prośbą o jedzenie. To instynkt przetrwania i silny sygnał, że widzi w tobie swoją postać ochronną, tak jak kociak widzi swoją matkę. W naturze kocięta podążają za matką wszędzie. Jest ona gwarantem bezpieczeństwa przed drapieżnikami, źródłem ciepła i dostawcą pożywienia. Powtarzając to zachowanie z tobą, twój kot demonstruje ogromne zaufanie. Identyfikuje cię jako centrum swojego bezpiecznego wszechświata. Twoja obecność jest synonimem, że wszystko jest w porządku. Kiedy podąża za tobą, nie jest potrzebujący ani przebiegły w pejoratywnym sensie.
W rzeczywistości honoruje cię rolą przywódcy i strażnika swojego dobrostanu. Dla niego pozostanie blisko ciebie jest najbezpieczniejszą i najbardziej logiczną rzeczą. Zobacz, jak się odpręża, gdy w końcu siadasz i może się przytulić. Ta widoczna ulga pokazuje, że jego misja, bycie z matką, została pomyślnie wypełniona. Więc następnym razem, gdy wpadniesz na swojego futrzanego przyjaciela po raz 10. tego dnia, pamiętaj, to nie jest uciążliwość, to ogromny komplement. On po prostu podąża za swoim przywódcą, swoim opiekunem, swoją matką. Numer 3. Dowód. Nietypowe prezenty pod drzwiami. Znalezienie małego zwierzęcia, takiego jak owad, jaszczurka, a nawet ptak, pozostawionego jako prezent na progu lub dywanie może być dla nas, ludzi, szokujące. Wiele osób interpretuje to błędnie, uważając, że jest to okrutne lub po prostu dziwne. Jednak w języku kotów jest to jeden z największych gestów miłości i troski, bezpośrednio związany z instynktem macierzyńskim. Matki kotki polują i przynoszą zdobycz swoim kociętom, najpierw martwym, a potem żywym, aby nauczyć je polowania i samodzielnego karmienia się. To podstawowa lekcja przetrwania. Kiedy kot przynosi ci jedną z tych ofiar, w rzeczywistości pełni rolę matki domu. Może postrzegać cię jako członka rodziny, który być może nie jest zbyt utalentowanym myśliwym. Dlatego bierze na siebie odpowiedzialność za karmienie i nauczanie cię. To czyn, który pokazuje, że troszczy się o twoje dobro i chce się upewnić, że jesteś dobrze odżywiony i bezpieczny. Dzieli się owocami swojej ciężkiej pracy, cennym zasobem, tak jak matka dzieli się swoimi dziećmi. Więc zamiast panikować lub walczyć z nim, zrozum głębsze znaczenie tego zachowania. Włącza cię do swojego wewnętrznego kręgu i traktuje jak rodzinę, która potrzebuje jego opieki. To dowód na to, że twoja rola w jego życiu wykracza daleko poza bycie zwykłym człowiekiem. Numer 4. Nawyk. Terapeutyczne i ekskluzywne mruczenie. Mruczenie kota jest jedną z najbardziej fascynujących i złożonych wokalizacji w królestwie zwierząt. Chociaż koty mruczą z wielu powodów, w tym wtedy, gdy odczuwają ból lub są przestraszone, zadowolone mruczenie, które rezerwują na szczególne chwile ze swoimi ludźmi, jest wyraźnym znakiem głębokiej więzi. A gdy mruczenie to wydaje się być wyzwalane przede wszystkim przez twoją obecność, twój dotyk, a nawet dźwięk twojego głosu, wskazuje to na więź matczyną. Pierwszy raz kociak mruczy, gdy ssie, w duecie z matką. Ten dźwięk jest formą komunikacji, która mówi: wszystko jest w porządku, jestem bezpieczny, jestem szczęśliwy.
Matka mruczy w odpowiedzi, aby uspokoić swoje majeti. Mrucząc intensywnie, gdy jest z tobą, twój kot odtwarza tę pierwotną komunikację. Mówi ci w najbardziej podstawowy sposób, jaki zna, że jesteś dla niego źródłem spokoju i bezpieczeństwa. Często jego mruczenie będzie miało unikalną częstotliwość i intensywność, gdy będzie skierowane do ciebie, w przeciwieństwie do mruczenia, które może wydawać, gdy po prostu relaksuje się sam. To uzdrawiający, uspokajający dźwięk, a dla niego jesteś ucieleśnieniem tego uczucia. To tak, jakby twoje kolana były najbezpieczniejszym miejscem na świecie, jedynym miejscem, w którym może całkowicie oddać się relaksowi, wiedząc, że jego matka jest tam, aby chronić go przed wszelką krzywdą. Zwrócenie uwagi na ten dźwięk to usłyszenie deklaracji czystej i bezwarunkowej miłości. A co z twoim towarzyszem? Czy ma inne mruczenie niż ty? Podziel się z nami swoimi doświadczeniami w komentarzach. Numer 5. Tajemnica. Język lizania. Kiedy kot cię liże, czy to po dłoni, twarzy czy włosach, robi o wiele więcej niż tylko prosty gest okazywania uczuć. Praktykuje zachowanie znane jako allogrooming, czyli wzajemne pielęgnowanie. Jest to jedno z najważniejszych zachowań społecznych u kotów i jest bezpośrednio uczone od matki. Matka kotka liże swoje kocięta nieustannie od urodzenia, aby je wyczyścić, pobudzić krążenie i, co najważniejsze, stworzyć wspólny zapach rodzinny. To mieszanie zapachów spają majet i identyfikuje je jako spójną i bezpieczną grupę. Liżąc cię, twój kot zasadniczo oznacza cię jako część swojej rodziny. Miesza swój zapach z twoim, sposób na powiedzenie należysz do mnie, a ja należę do ciebie. To gest akceptacji i głębokiej intymności. Ponadto, pielęgnując cię, on cię pielęgnuje, tak jak jego matka pielęgnowała jego. Okazuje troskę o twoje samopoczucie i higienę, przyjmując rolę opiekuna. Można to postrzegać jako odwrócenie ról, w którym on, syn, teraz opiekuje się swoją ludzką matką. To demonstracja, że wasza relacja jest wzajemna. Więc następnym razem, gdy poczujesz ten szorstki język na swojej skórze, nie odsuwaj się. Potraktuj to jako komplement i zaszczyt, ponieważ twój kot mówi ci, w najbardziej cozy sposób, jaki jest możliwy, że jesteś centrum bezpiecznego, znajomego świata, który zbudował. Numer 6. Rytuał. Uderzenie głową mówiące kocham cię. Gest kota polegający na delikatnym ocieraniu się o ciebie głową, policzkami lub ciałem jest jednym z najwyraźniejszych znaków uczucia i przynależności. Znane jako bantyn lub znaczenie zapachem, zachowanie to jest niezwykle znaczące w świecie kotów. Koty mają gruczoły zapachowe na różnych częściach ciała, szczególnie na policzkach, czole i brodzie. Kiedy ociera się tymi obszarami o ciebie, odkłada feromony, które są jak unikalny podpis chemiczny.
W efekcie oznacza cię jako swojego, jako część swojego terytorium i, co najważniejsze, jako zaufanego członka swojej kolonii. Jest to zachowanie, które koty wykazują tylko wobec istot, którym ufają bezgranicznie, i jest to lekcja wyniesiona z dzieciństwa, z kontaktu z matką i rodzeństwem. Chrzcząc cię swoim zapachem, wzmacnia więź społeczną i tworzy kojący, znajomy zapach, który sprawia, że czuje się bezpiecznie i jak w domu. To cozy odpowiednik wielkiego uścisku i kocham cię. To mówienie światu, że jesteś ważny, że jesteś rodziną. Ten rytuał nie dotyczy tylko posiadania, ale tworzenia tożsamości grupowej. Kiedy inne koty wyczują ten zapach, wiedzą, że już należysz do kogoś. To publiczna deklaracja uczucia i znak, że w umyśle twojego kota wy dwoje tworzycie nierozłączną jednostkę rodzinną, w której ty odgrywasz centralną rolę matki i postaci opiekuńczej. Numer 7. Zaufanie. Pokazywanie brzucha bez strachu. Brzuch jest najbardziej wrażliwą częścią ciała kota. To tam znajdują się wszystkie jego ważne organy, a uraz tego obszaru może być śmiertelny. Z instynktu koty są niezwykle opiekuńcze w stosunku do swoich brzuchów i pokażą je tylko w otoczeniu, w którym czują się całkowicie bezpiecznie i bez żadnych zagrożeń w pobliżu. Dlatego jeśli twój kot terle się po podłodze i pokazuje ci swój brzuch, daje ci największy znak zaufania, jaki może dać kot. Ten akt skrajnej wrażliwości jest zarezerwowany dla obecności tych, którym powierza swoje życie, roli, która pierwotnie należy do jego matki. Kociak czuje się na tyle bezpiecznie, że może się zrelaksować i pokazać swój brzuch obok matki, wiedząc, że ochroni go ona przed każdym niebezpieczeństwem. Robiąc to z tobą, umieszcza cię dokładnie w tej samej kategorii. Mówi: ufam ci tak całkowicie, że powierzam swoje życie w twoje ręce. Ważne jest, aby pamiętać, że dla wielu kotów pokazywanie brzucha jest gestem zaufania, ale niekoniecznie zaproszeniem do uczuć. Próba dotknięcia brzucha może wywołać odruch obronny. Prawdziwym darem jest akt pokazania się jako bezbronny. To zachowanie, które umacnia cię jako jego bezpieczną przystań. On wie, że nic złego nie może się wydarzyć wokół ciebie. To niezachwiane zaufanie jest kamieniem węgielnym relacji macierzyńskiej, a twój kot jasno daje ci do zrozumienia, że zdałaś test celująco. Numer 8. Komunikacja. Specjalne miauczenie dla ciebie. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot wydaje się mieć własny język, którego używa tylko w stosunku do ciebie? Może mieć specyficzne miauczenie na jedzenie, inne na zwrócenie twojej uwagi i miękkie, melodyjne miauczenie po prostu na powitanie. Ta złożona forma komunikacji głosowej to coś, co koty rozwijają niemal wyłącznie w celu interakcji z ludźmi. Dorosłe koty rzadko miauczą do siebie. Komunikują się głównie za pomocą mowy ciała i zapachu. Miauczenie jest w swej istocie zachowaniem, którego kocięta używają do komunikowania się z matką.
Kociak miauczy, aby zwrócić uwagę matki, gdy jest głodny, zmarznięty lub czuje się zagubiony. Gdy staje się dorosły, twój kot zdaje sobie sprawę, że miauczenie do ciebie przynosi rezultaty. Uczy się, że reagujesz na te wołania, tak jak robiła to jego matka. Z czasem udoskonała tę komunikację, tworząc repertuar dźwięków dostosowanych do ciebie. Traktuje cię zasadniczo jako swoją zastępczą matkę, postać, która rozumie jego potrzeby i na nie odpowiada. Ta prywatna rozmowa między wami jest silnym znakiem, że wasza więź jest wyjątkowa. On nie używa tego języka w stosunku do nieznajomych ani innych zwierząt. To tajny kod, most komunikacji, który zbudował z tobą, wzmacniając twoją rolę jako centralnej i najważniejszej postaci w jego życiu, żywiciela, opiekuna, matki. Numer 9. Schronienie. Szukanie ciebie w chwilach strachu. Obserwuj zachowanie kota podczas burzy, w obecności hałaśliwych gości lub gdy przestraszy go nagły hałas. Dokąd ucieka? Jeśli jego pierwszym instynktem jest biegnięcie do ciebie, szukanie twoich kolan lub chowanie się za twoimi nogami, jest to niezbity dowód na to, że postrzega cię jako swojego ostatecznego obrońcę. Jest to instynktowne i głęboko odkrywcze zachowanie. Tak jak ludzkie dziecko biegnie do swojej matki, gdy się boi, kociak szuka natychmiastowego schronienia u swojej matki. Matka reprezentuje bezwarunkowe bezpieczeństwo, tarczę przed przerażającym światem. Przenosząc to zachowanie na ciebie, twój kot deklaruje, że jesteś jego bezpiecznym miejscem. Twoja obecność ma moc uspokojenia go i zneutralizowania jego lęków. Nie szuka żadnej kryjówki, takiej jak pod łóżkiem lub w szafie, aktywnie cię szuka. To pokazuje, że bezpieczeństwo dla niego to nie tylko miejsce fizyczne, ale także twoje towarzystwo. Jesteś jego bezpieczną przystanią. Ta emocjonalna zależność w czasach stresu jest jednym z najczystszych sposobów pokazania, kto jest autorytetem i obrońcą w jego życiu. Jest to cichy dowód zaufania i miłości, jaką w tobie pokłada, umacniając twoją rolę nie tylko jako jego właściciela, ale także jako strażnika jego spokoju i dobrego samopoczucia, jego prawdziwej matki w tym wielkim i czasami przerażającym świecie. Numer 10. Więź. Wybór spania na kolanach. Sen to stan skrajnej bezbronności dla każdego zwierzęcia. Podczas snu ich obrona jest słaba i są bardziej podatne na drapieżniki lub niebezpieczeństwa. Z tego powodu koty są niezwykle wybredne w kwestii wyboru miejsca do spania. Szukają ciepłych, bezpiecznych i chronionych miejsc. Jeśli preferowanym miejscem głębokiej drzemki twojego kota jest twoje kolano, klatka piersiowa lub przytulenie się do ciebie w łóżku, uważaj to za najwyższy zaszczyt. Ten wybór nie jest przypadkowy.
Jest to świadoma decyzja oparta na najgłębszym zaufaniu i uczuciu. W naturze kocięta śpią przytulone do matki, aby zachować ciepło i ochronę. Ciepło jej ciała oraz dźwięk jej oddechu i bicia serca są ostatecznym synonimem bezpieczeństwa. Wybierając spanie na tobie, twój kot odtwarza to pierwotne doświadczenie. Szuka twojego ciepła, rytmicznego dźwięku bicia twojego serca i poczucia ochrony, które tylko ty możesz zapewnić. Pozwala sobie na całkowitą bezbronność, ponieważ w twojej obecności wie, że nic złego mu się nie stanie. Jesteś jego gniazdem, jego schronieniem, jego domem. Ta bliskość podczas snu jest codziennym świadectwem szczególnego miejsca, jakie zajmujesz w jego życiu. Nie chodzi tylko o fizyczny komfort, chodzi o bezpieczeństwo emocjonalne. Wybrał ciebie ze wszystkich miejsc na świecie, abyś była jego opiekunką w najbardziej bezbronnych chwilach, rolę, którą może spełnić tylko prawdziwa matka. Czy rozpoznałeś swojego kociego towarzysza w wielu z tych znaków? Relacja, którą budujemy z naszymi kotami, wykracza daleko poza zapewnienie im dachu nad głową i jedzenia. To codzienna wymiana uczuć, zaufania i cichej komunikacji. Zrozumienie, że wiele z tych gestów jest spuścizną najczystszej więzi, jaka istnieje, więzi matki z kociakiem, pozwala nam jeszcze bardziej docenić każdą ugniecioną bułkę, każde mruczenie i każdy niespodziewany prezent. Twój kot nie postrzega cię jako zwykłego człowieka. Jesteś dla niego bezpieczną przystanią, pocieszeniem, ochroną i bezwarunkową miłością. Jesteś matką, którą wybrał. Doceniaj tę więź, ponieważ jest to jeden z najpiękniejszych przywilejów, jaki może nam zaoferować życie z tymi magicznymi istotami.